Hej kochani, witajcie w nowym podcaście. Powiem Wam szczerze, że w ogóle nie pomyślałabym, że tak szybko zajmę się nową serią, ale pisaliście do mnie, że skoro nagrałam serię podcastów dla kobiet, no to teraz czas na mężczyzn. Także <laughs> jestem, nowy podcast już na kanale. Wielu chłopaków zastanawia się, gdzie można znaleźć dobrą, taką porządną dziewczynę, która chce zostać żoną, chce zająć się rodziną, nie idzie za tym, co głosi współczesna kultura, przesiąknięta feminizmem i przekonaniem, że kariera jest najważniejsza i da kobiecie spełnienie. Naprawdę nie zliczyłabym tych komentarzy i różnych wiadomości prywatnych typu gdzie znajdę dobrą dziewczynę. Myślę, że warto rozpocząć w ogóle od tego, czym wyróżnia się taka porządna, wartościowa dziewczyna, jak w ogóle moglibyśmy ją opisać, kogo w ogóle szukać. Z pewnością dobra kandydatka na żonę rozumie, dlaczego zostaliśmy stworzeni jako mężczyźni i jako kobiety, czemu to w ogóle ma służyć, jaki jest tego cel. Ona wie, do czego została przeznaczona, jaka jest jej rola w świecie jako kobiety. Wie, że powinna być wsparciem dla mężczyzny, a nie jego kierowniczką, która bez przerwy mówi mu, dyktuje co i jak ma robić i do tego wciąż krytykuje go i uważa się za mądrzejszą i bardziej uduchowioną. To koszmar, a niestety wiele związków i potem małżeństw tak właśnie funkcjonuje, w taki sposób. Warto odróżnić też to od tego, że warto stawiać mężczyznom wysokie wymagania, opierać się na nich, polegać na nich. Oni rozwijają się wtedy, rozwijają swoją odpowiedzialność i stają się tacy, jakich potrzebujemy. A kobieta, która ciągle mówi, że poradzi sobie sama i wyręcza faceta we wszystkim, no sama go niszczy. To wszystko trzeba więc tak wyważyć. Wartościowa dziewczyna oczywiście stara się o żywą relację z Jezusem, to podstawa, słucha Jego słowa. Jest też bardzo często właśnie dzięki temu radosna, szczęśliwa i bardzo wdzięczna. To jest niezwykle ważne, bo chyba żaden facet nie chciałby spotykać się z jakąś zrzędą, z kimś, kto ciągle marudzi i narzeka na wszystko. Kolejną bardzo ważną cechą porządnej dziewczyny jest czystość. To też taka zupełna podstawa. Wielu mężczyzn przyznaje, że gdy spodoba im się jakaś dziewczyna, starają się sprawdzić, jak prowadziła się do tej pory. To wyznacznik, czy jest szansa, że będzie później ona dobrą, wierną żoną? Jej ubiór też jest istotny, to jak się ubiera, w czym pokazuje się publicznie.
Nieskromne kobiety, które chcą być przez mężczyzn pożądane, ponieważ bardzo często nie wiedzą, czym w ogóle jest prawdziwa kobiecość, no to one raczej nie są dobrymi kandydatkami na żony. A nierzadko zdarza się, że mężczyźni, którzy są wzrokowcami, zauroczą się daną dziewczyną i dlatego, że ona jest taka piękna, przypisują jej mnóstwo pozytywnych cech, że na pewno jest taka delikatna, taka czuła, wrażliwa, mądra i nie wiadomo co jeszcze. Tak działa wyobraźnia. Trzeba ją skonfrontować z rzeczywistością i zobaczyć tak na trzeźwo, jak dziewczyna się zachowuje, ubiera, prowadzi, co robiła do tej pory, czym się zajmuje i tak dalej. I właśnie warto zwrócić uwagę na to, co ona robi, czym się zajmuje. Jeśli marnuje na przykład swój czas, wciąż spędza go na plotkowaniu czy kupowaniu kolejnych kosmetyków, które już się na przykład nigdzie nie mieszczą, no to coś tu raczej nie gra. To też kolejny wyznacznik. Jesteśmy tym, co robimy w dużej mierze. Jeśli ona angażuje się w wartościowe sprawy, w życie Kościoła na różne sposoby, rozwija się, chce jak najlepiej przygotować do małżeństwa, do pełnienia przyszłej roli żony, mamy, no to jest bardzo dobry znak. Tak więc wiemy już, że wartościowa dziewczyna wie, kim jest jako kobieta i do czego została stworzona. Wie, że powinna być wsparciem dla mężczyzny, a nie jego kierowniczką. Jezus jest na pierwszym miejscu w jej życiu. Jest ona zadowolona, rozwija się, działa, dobrze się prowadzi, dba o czystość serca, myśli, ciała. No dobrze, to teraz właśnie skoro wiemy, jaka jest ta porządna dziewczyna, kogo warto szukać, to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak można ją znaleźć i gdzie w ogóle właśnie szukać. Już wiemy, jakiej dziewczyny. O modlitwie o dobrą żonę myślę, że większość z Was słyszała już. To bardzo ważne, ale pewnie wielu z Was już to robi. Jeśli nie, zdecydowanie warto rozpocząć codzienną, choćby krótką modlitwę w tej intencji. Analogicznie do tego, co powiedziałam w podcaście dla kobiet, jak modlić się o dobrego męża, mężczyźni również powinni modlić się w ten sposób, by polecać swoją przyszłą żonę Bogu, modlić się o to, by ona dobrze przygotowywała się do wypełniania swojego powołania. Żeby znaleźć dobrą dziewczynę, z pewnością trzeba też wyjść z domu, zaangażować się w życie Kościoła, we wspólnoty, właśnie tam, gdzie takich dziewczyn kręci się najwięcej. Pewien ksiądz poleca wybranie się na pielgrzymkę, gdzie też są takie kandydatki. Myślę, że nie można też nie wspomnieć o pewnej bardzo istotnej kwestii. Co przeszkadza w znalezieniu dobrej żony? O tym bardzo często mówi pan Jacek Pulikowski, że jeśli chcesz znaleźć porządną dziewczynę, to sam taki bądź. Walcz o czystość, rozwijaj się, angażuj w życie Kościoła, naśladuj Jezusa, stań się taki, by imponować dziewczynom. Chłopak, który szuka super dziewczyny, która będzie później zaangażowaną, wierną żoną, a sam ubrudzony jest na przykład pornosami, różnymi formami nieczystości, to ja nie wiem, czego on chce i co on sobie myśli. Wówczas to się nie uda, nawet jeśli jakimś cudem wartościowa dziewczyna zwróci na niego uwagę, to po prostu ta relacja schrzani się nieco później. No ale to jest nieuniknione.
Częstym problemem jest też pewne wyobrażenie, taka wizja facetów o idealnej dziewczynie. W naszych czasach często utożsamiane jest to z jakąś lalką z Instagrama. To straszne i bardzo boli, ale taka prawda. W takiej sytuacji wiele naprawdę takich wartościowych dziewczyn przepada po prostu, bo w głowie mężczyzny jest wręcz nierealny ktoś z wyretuszowanych zdjęć. Szukanie ideału jest powszechnym problemem. Ile razy widziałam to sama wśród kolegów. A przecież ideału się nie znajdzie, jakby no nie ma takiej opcji. Każdy z nas ma różne wady, słabości. I już chłopak ma dziewczynę, ale no jeszcze coś nie dociąga. I jeszcze, i jeszcze, i ciągle coś. I ciągle myśli, że będzie jeszcze lepsza, jeszcze lepsza i to jest wielki, wielki problem. I z własnych obserwacji też dodam od siebie, że zauważyłam, że obecnie mnóstwo facetów boi się zaangażować w jakąś relację, bo, tak jak wspomniałam przed chwilą, a nuż trafi się fajniejsza, lepsza, ładniejsza. Przez te media społecznościowe mnóstwo profili, to się porobiło właśnie przez to, bo do tej mogę napisać, do tej i do tej i do tamtej. Wielu chłopaków pisze z 10 naraz, a może z którąś coś wyjdzie. Wydaje mi się, że chyba ciężko wtedy o prawdziwe uczucie, prawdziwe takie zaangażowanie. Pan Jacek Pulikowski ciągle powtarza, że nie masz znaleźć idealnej żony, lecz realnie najlepszą z możliwych żonę i matkę dla swoich przyszłych dzieci. Wielu mężczyzn boi się też decyzji na całe życie. To jest wręcz taki ich paraliżujący lęk. Ja zawsze przypominam sobie historię miłości na przykład dziadków, jak dziadunio opowiadał, że w sumie z początku z babcią nie mieli nic, mieszkania, pieniędzy, a jednak mieli wszystko. Siebie i miłość. I jak dziadek zobaczył i poznał babcię podczas zabawy w remizie, wiedział, że to ta. Już inne go nie interesowały. Wziął ślub jakoś w wieku 22-23 lat i przeżył już z babcią ponad 50 wspólnych lat. I to samo wujek zwrócił uwagę na ciocię jakoś w drodze do kościoła. Jakiś czas ją obserwował, po czym do niej później zagadał, coś jakiś liścik, potem się spotkali i też młodziutko wzięli ślub. Czasy były trudne, a te relacje jakieś takie dużo prostsze. Zazdroszczę. Teraz życzę wszystkim znalezienia dobrej towarzyszki życia. Dziękuję za odsłuchanie tego podcastu. Wkrótce kolejny odcinek z tej serii. Będziemy mówić m.in. o największych błędach mężczyzn szukających żony, o tym, czego potrzebują kobiety, o dbaniu o czystość, o władzy męża w rodzinie, jak to wygląda, czym ona w ogóle jest i nie tylko. Jeśli chcesz wesprzeć ten kanał, kliknij link w opisie. Za każde wsparcie bardzo, bardzo dziękuję.